Dzień dobry, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj zabieram Was do Kielc na Mubi Dubit Tuning Festiwal. O, jest idolcu. Także lecimy i widzimy się na miejscu.
Yeah.
Jak to było?
Pour out the bubbles, we holding our liquor down. If it's a problem, I go to the bar and I shut it down. Get out my section, don't bother with lames. I'm watching these bunnies bounce. Shorty, your ten, the rubber band, come off of the hundred pound. Holler to talk, but don't run them mouth. I'm trying to be out. All I really wanna know, when we leaving, all I really need to know is when we leaving. All I really wanna know, when we leaving, all I really need to know
No i jesteśmy na miejscu. Targi Kielce, foty.
is when we leave.
No moi drodzy, dojechaliśmy. Jak widać, hala jeszcze prawie pusta. Już część samochodów się rozładowywuje. Ja tylko czekam, aż będę mieć możliwość wjazdu golfem. Już przyszykowany, umyty, także czekamy tylko na znak sygnał i działamy. Piękne te R W B, piękne te Porsche.
When we leaving.
Nie lubię melarzy, chyba że z tobą. To będzie gruby weekend.
And you and you, and you too, and you and you. Let's go. Throwing this money, we partying. Pick it up. Too many bottles, we bodying. It ain't enough. Give me the check, I give them the plastic. Don't gotta flex, I know what you asking. You need a lift, you look like you crashing. Here it come, what's in my cup? Only top shelf. Drink that. What's in my leaf? Gon' take this whole place out. Big facts. I do what I want, I do what it does. I'm moving around, I'm getting the love. It's me that you want, my schedule is plugged. But I'm here now. All I really wanna know, when we leaving, all I really need to know is when we leaving, all I really wanna know. When we leaving, all I really need to know is when we leaving. All I really wanna know,
No wisi w powietrzu skubany.
when we leaving.
Organizatorzy nie zapomnieli o tym, że trwają Mistrzostwa Europy, więc w piątek dzisiaj Polska gra razem z Austrią. Nie pozostawili kibiców bez dopingu, także tam mamy telebim i będziemy oglądać mecz.
When we leaving.
Hej Polska! Polska! Już nic się nie stało! A jutro tutaj w tym miejscu będą działy się drifty. O takie.
Cytując klasyka, ty wiesz, kto to jest? To jest killer. A już niedługo poznacie go w historiach garażowych. Żeby nie być gołosłownym, że Dawid to jest naprawdę różnorodność, Papa Mobile.
Nawet takie pojazdy zobaczycie na Dabicie.
Mój ulubiony youtuber.
A pierdolisz.
Wszystkie odcinki obejrzałem.
No co ty?
Ca wszystkie kurwa garażowe historie przejrzane.
Me Magic Garage.
To ja. Ty musisz przyjechać na naszą historię garażową.
Opo- opowiadaj, jak tam na Dabicie?
Kurde, no co, no Dawid zajebisty, bardzo fajna impreza. Pierwszy raz tu jestem, ale na pewno nie ostatni. Generalnie wszystko jest fajnie, gdyby nie to, że nie mam głosu. Bo wczoraj musiałem p- robić chórki za problem. I mam problem.
Problem już był.
No był.
Problem, problem wczoraj się rozwiązał.
Wczoraj był problem, a ja go mam dalej. Tylko że problem mam z moim głosem. Ale nie jest źle, jest całkiem sympatycznie.
A teraz na przebitkach soisko od chłopaków. Pozdro!
Witamy serdecznie. Z tej strony Krystian i Marcin.
Nie, Marcin i Krystian.
Marcin i Krystian.
Czekaj.
Wita...
Te, dolcu, ho.
No to idziemy. Witamy was na kanale Vibe Cars.
Przy dziecinkowym garbusie.
Przy dzitkowym garbusie.
Ale to zamykacie. Tak, okej. Ale chodź nam zrób zdjęcie. No idę.
Będziemy mieć robione zdjęcie, dobra, okej. Przez Taszara. Taszar Media.
Yo, yo, yo. Taszar robi nam zdjęcie.
Cześć, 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 cześć. Ale gdzie się ustawiam powiedzmy.
Ale Taszar, taki wiesz, żeby wiedziała, co straciła.
Pa na gościa, pa. Uśmiecham się do zdjęcia jak coś, okej? To teraz trzy, dwa, jeden.
Mówiłem wam już, że Porsche na whitebody mnie robi? Nie mówiłem? To Porsche na whitebody mnie robi. Sztos.
Ej, par dla gościa.
United Crew. I nie zapomnijcie o łapce w górę i subskrypcji. I komentarzu
A kto jest partnerem tego odcinka?
tego odcinka odjazdowe naklejki kropka p l.
No?
I mamy dla was fajną promkę.
A mo... Jaką?
Szczegóły w opisie.
Aha.
Pozdro!